Dzień dobry nerdy w kolejnym retro unbox mazianiu. Trademark. Tym razem pudło do Voida 1.1. Void został stworzony przez I-Kore, firmę założoną przez ludzi, którzy wcześniej pracowali nad Warzone'em 2 między innymi. Początkowo był to skromny system, zasady i gazetka o nim Battle with Miniatures były dostępne w sieci za darmo. A nawet pierwsze figurki, jakie wyszły, jeżeli dobrze pamiętam, Marinesów i Legiony Karne mogły być brane przez każdą ludzką frakcję, dopiero później troszeczkę zaczęły się różnić. Void 1.1 to był restart systemu z dużym pudłem startowym. Frakcje się sflanderyzowały, a baza figurek się znacznie zwiększyła. Główna atrakcja pudła startowego to 50 plastikowych ludków, 30 żołnierzy Legionów Karnych i 20 sztuk Interdict Marines. Według fluffu ludzkość pochodzi z planety Viridia w podwójnym układzie Viridia Solaris Lewiatan, stąd też nazwa pierwszej i największej frakcji Viridianie. Według najlepszych gwiezdnowojennych wzorców planet z jednolitym klimatem, Viridia jest dżunglową planetą pełną życia, a w jej armiach często wykorzystywane są wielkie, podobne do dinozaurów jaszczury. Iron Glass to pustynna była kolonia karna, a obecnie dom kolejnej frakcji Junkersów, których będę nazywał Junkersami od niemieckiej firmy specjalizującej się w bombowcach i grzejnikach. Prime to z kolei planeta, planetoida frakcji zwanej Synta, bardzo podobnej do Warzone'owego Cybertroniku. Kolejna frakcja to VASA, czyli coś jak NASA, czyli Viridiańska Agencja Kosmiczna, tutaj pełniąca funkcję takiego ONZ-u. Oczywiście nie może też zabraknąć złych kosmitów z kosmosu. Tutaj są Koraloni, jaszczuropodobna rasa żyjąca w symbiozie z pewną formą koralowca, z którego mogą tworzyć broń i statki kosmiczne nawet i które mogą zarażać inne istoty. System oparty jest o K10, naprzemienną aktywację oddziałów i system akcji, przy czym akcje można wykonywać tylko w określonej kolejności: ruch, czekanie, strzelanie i walka wręcz, co jest dość sprytne. I chciałem zwrócić uwagę, że cały czas udaje mi się powstrzymać od porównań do Warzone'a. Niestety nie udało się uniknąć tabelek. W tej chwili licencję na Voida 1.1 posiada firma Seb Games, a w tym samym świecie powstały jeszcze 4 kolejne gry bitewne. Wszystkie są tak samo martwe, ale to już temat na kolejny film. A teraz wróćmy do figurek.
Viridianie i Junkersi dostali po jednym typie wyprasek, każda z dwoma ludkami, które można złożyć w dwóch niewiele różniących się pozach. Już na etapie części widać, że Legionista Junkersów jest ciekawszym modelem. Na przykład widać, że jego strzelba to strzelba i można ją wykorzystać na przykład do kitbaszowania w Necromundzie. Dla obu modeli są dostępne dwa rodzaje broni, u Junkersów maczety i strzelby, u Interdict Marines karabiny i pistolety maszynowe, więc teoretycznie można ludki skleić bez tarcz. Tak wyglądają sklejone modele. Junkers ma na udach panele w miejscu, gdzie metalowe odpowiedniki miały kabury. Prosi się o przyklejenie jakichś odpowiednich bitsów czterdziestkowych w tym miejscu. Interdict Marine wygląda tak. Co ciekawe, jego kuzyni Shock Marines na ilustracjach wyglądają całkiem srogo. I na kromach ktoś zrobił mu rowek przez środek hełmu i to przeszło przez wszystkie etapy produkcji. Dobra, pomaziajmy je. Junkersa zdecydowałem się nostalgicznie pomalować tak, jak jest w podręczniku. Na czarno z czerwonymi elementami. Co ciekawe, w późniejszej grze Urban War te kolory zostały u nich odwrócone. Super szybki i łatwy pomysł na czarny field flag to ciemny podkład z Mechanicus Grey, a na to po całości czarny kontrast. Na ramienniki i inne elementy daję karmazynowy Khorne Red, na pasek ciemny Blight Gold od P3, brąz jakiś na pasek, do tego jeszcze jakieś rozciemnienia, rozjaśnienia i będzie gotowy. Viridiana miałem nie malować, ale w sumie czemu nie? Muszę coś mieć na świąteczną wymianę figurkową między ludkowymi blogerami. Dałem mu piękny, pustynny kamuflaż z Guilliman Flesh. Przeguby i inne elementy zaakcentujemy fioletowym, a ponieważ chcemy, żeby to był sierżant, hełm pomalujemy mu pięknie na czerwono. Tak na szybko pomalowane ludki wyglądają skalowo między innymi popularnymi figurkami i czterdziestką. Junkers świetnie nadaje się na proxy do innych systemów, a nawet Viridian po wymianie hełmu nie będzie taki tragiczny. Ciekaw jestem, co Seb Games zrobi z marką, bo kusi mnie trochę zrobić niewielką armię Junkersów. W którymś z kolejnych filmów opowiem o Urban War i kolejnych inkarnacjach gry. Na razie jednak w następnym odcinku coś nowszego, choć zapomnianego. O nie! O nie! O nie!